Mariusz nie jest fanem budyniu. Dzisiaj jednak to się zmieni. Jeśli chcecie wiedzieć, jak to zrobię, to zostańcie ze mną i obejrzyjcie film. Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni, a za kamerą stoi Mariusz. Na początku chciałam Wam podziękować za 459 subskrypcji i mam nadzieję, że niedługo będzie 460. Dziś zapraszam Was do zrobienia budyniu. Budyniu bardzo zdrowego, ponieważ nie zawiera glutenu, mleka krowiego, no i oczywiście cukru, bo go zastąpimy zupełnie czymś innym. Do niego potrzebujemy kaszę jaglaną, mleko kokosowe z puszki. Ja mam tutaj przelane, bo miałam otwartą wcześniej puszkę i mam go tutaj w szklanej butelce, bo w puszce nie przechowujemy po otwarciu. I potrzebujemy jeszcze miód lub jakiś inny słodzik, który używacie w swojej kuchni. Zaczniemy od dodania do kaszy miodu. Kaszę oczywiście wcześniej gotujemy w lekko osolonej wodzie. Ilość oczywiście jest dowolna. Tyle, ile potrzebujecie, ile macie osób w domu, to tyle musicie ugotować kaszy. Ja tutaj mam chyba około 100 gram suchej ugotowanej kaszy. Dodam taką łyżkę miodu. Oczywiście możecie dodać więcej, jeśli lubicie bardziej słodkie. Od dziś Mariusz na pewno budyń polubi. I musimy teraz tą kaszę zmiksować. Potrzebny będzie nam blender lub mikser. Będzie głośno.
Kaszę już mamy wstępnie zmiksowaną i teraz będziemy dodawać po trochu mleka kokosowego. Ilość mleka zależy od tego, jaką gęstość chcemy uzyskać. Czy budyń bardziej gęsty, czy rzadszy. To zależy od Was. I dodajemy partiami. A mleko z puszki jest najlepsze, bo jest właśnie gęste. Nie chodzi o to mleko takie z kartonu. Budyń jest już gotowy i możemy się nim już delektować. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco i napiszcie, co Wy sądzicie o takiej alternatywnej wersji budyniu. To zróbcie jabłka pieczone.
Gratuluję, na odwrót.
Na naszym kanale znajdziecie również inne przepisy na desery i zapraszam Was na domowe lody, a jeśli lubicie jabłka, to zróbcie jabłka pieczone. Pa! Do następnego odcinka!